Witajcie drodzy widzowie, kolejna recenzja numer cztery na dwudziesty drugi rok, magazyn Minecraft, w którym dostajemy górnika, creepera i taki mały zestawik z miksturą odnawiającą życie, pochodnia, przypuszczam, że węgiel, taki do wydobycia, no i klocek bazowy, taki standardowy, klasyczny. To wszystko tutaj utrzymane w kolorach szarości. Ładne, tak? Wpisuje się w tą stylistykę Minecrafta. Tak więc ja się cieszę, że tutaj magazyn trzyma poziom. Dostajemy dwie minifigurki po raz kolejny i naprawdę dobrze wyglądają. Tutaj postanowiłem sobie go ustawić w takiej pozie uciekania przed <laughs> creeperem, ale ustawmy go już normalnie. Tutaj widzimy bardzo ładne nadruki. Zobaczcie, oj, przybliżę troszkę. No oczywiście one są ładne, ale kwadratowe, tak? Więc tutaj nie mogę niestety jakoś więcej coś Wam powiedzieć na ten temat. Spodenki jednokolorowe, ramiona niebieskie, tutaj prześwitujące. Prześwituje jeszcze ten, ten tutaj serek, tak, spod tej kapoty, tak ją nazwijmy, tej bluzy górnika. Z tyłu mamy też jakieś zapięcia, jakieś ściągacze, tak mi się wydaje. No i wycięcie jeszcze tutaj na koszulę. No i dodatkowym elementem jest tutaj ten kilof. No i główka, no nadruk tylko z przodu, tak, nigdzie więcej już nie ma nic ciekawego. Tutaj chyba przypuszczam jakieś lampki są, tak, ponieważ ja w tym świecie nie siedzę Minecrafta, więc nie powiem Wam, ewentualnie napiszcie mi w komentarzu. I tutaj creeper, no to on się składa z takiego jednego elementu, dwóch rączek takich przyklejonych yy, w postaci, oj, trochę gubię ostrość, takiego dwa na jeden. No i główka, no to każdy ją pewnie widział, tak? Więc no też, też okej, tak? Cieszę się, że nic się tutaj nie powtarza. No i jeszcze zajmijmy się tą konstrukcją z tyłu. Wpisuje się w ten klimat jak najbardziej do wklejenia do swojego jakiegoś większego, większej budowli, setu z Minecrafta. To się zgubi albo uzupełni gdzieś tam waszą kolekcję. Tak więc zobaczmy jeszcze sobie na inne postacie, które nas tutaj przywitały w poprzednich numerach. No widzicie, że to jest naprawdę świetne. Cały czas mamy coś nowego, nic się nam nie powtarza. Tak więc no ja jestem zadowolony z kolejnej minifigurki, która trafia tutaj właśnie do kolekcji. Tu oczywiście było więcej tych elementów, tu Wam pokażę, ale już nie będę wszystkich wyciągał, tak? No i tak w sumie nabrałem ochoty na zrecenzowanie czegoś z tego świata. Może jak się pojawi coś w jakiejś promocji, no to na pewno taki zestaw sobie zakupię, żeby móc gdzieś te postacie wszystkie na przykład na nim ustawić. Tak, taki mam wstępny pomysł. Tak więc dzięki Wam za obejrzenie recenzji. Po, polecam Wam ten magazyn i widzimy się w kolejnych recenzjach. Cześć! Zajrzyjmy sobie jeszcze do magazynu Sprawdźmy, co nas tutaj czeka. To jest właśnie nasz zestawik, który dostajemy. Mhm. Tak więc tak wygląda ten magazyn. Tu jakieś ciekawostki, jakim poszukiwaczem przygód jesteś. A, czyli taki bardziej quiz, żeby sprawdzić, w jaką postać się kierujemy. Zapowiedź magazynu, chyba że nie już w sprzedaży, tak, no to wiadomo. Zrecenzowany już jest. Komiks, nie będziemy się tutaj e, rozwodzić. Zobaczmy, jaki mamy plakat. Gotowy do ataku. Całkiem niezły. I kolejny. Hmm, taki średni, z minusem. Coś się dzieje, ale taki nie do... Nie, nie, nie wiem, o co, co w nim chodzi za bardzo. No, czyli po prostu taka jakaś scenka z tego świata. Wasze prace. No i dalsza część komiksu, sposób budowy zestawu. Zobaczmy jeszcze, co mamy dalej. Jakie zapowiedzi, to nas też interesuje. Steve kontra Utopiec, dwudziestego drugiego września, czyli już niedługo. No i w kolejnym LEGO Avengers już osiemnastego zero ósmego, czyli osiemnastego sierpnia, będziemy mieć War Machine. Taki oto czarny Iron Man, tak go nazwijmy. I kolejny, że niby już jest w sprzedaży, ale ja wam powiem, że jeszcze go nie widziałem. Tak więc yy, jeszcze będę musiał poczekać z recenzją. Tak więc dzięki wam za obejrzenie tego yy, materiału. Pozdrawiam i do następnego. Cześć!